Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Querton, a to dwunasty odcinek z serii Zagrajmy w Lego Marvel Super Heroes. No i w dzisiejszym materiale, e, który rozpoczniemy oczywiście jak zawsze od epickiego skoku, będziemy kontynuować wątek fabularny. A więc teraz posłuchajmy sobie tej epickiej muzyczki, jak zawsze, którą uwielbiam. <laughs> Nie, szczerze uważam, że to jest jeden z najlepszych utworów w ogóle w grach LEGO, naprawdę, jakby jest świetny. I też taki dla tej gry dość kultowy chyba, wydaje mi się. No plus sama scena skoku oczywiście jest świetna, nie? Już samo to. Dobra, ee, a więc co, jesteśmy tutaj już na ziemi. Tutaj jest w ogóle wyścig, którego robić nie będę, ale jest. Istnieje owy. Dobra, daj pan autko. Ała, ej! Ej. To nie było miłe.
Plastic surgery I just had.
E, dobra, tędy mnie tutaj prowadzi ziomek. No i jesteśmy przy Quinjecie. Zobaczymy zatem, co dzisiaj będzie. Okej, czyli to jest jednak ta misja.
Unfortunately, little intelligence exists concerning this mysterious island. For some reason, it doesn't appear on our maps, and we have very good maps. Lots of vegetation and some evidence of military structures, but that's about all.
To jest szczerze chyba moja najmniej ulubiona misja w tej grze, dlatego że ona się w sumie niczym nie wyróżnia. Może poza tym, że ma inną scenerię niż każda inna misja, ale to w sumie tyle. No prawda jest taka, że rzeczywiście to tam... No... No nie wyróżnia się niczym za bardzo szczególnym, no. Ale dostaniemy fajnego przeciwnika jako bossa na pewno.
Now I have some power to play with.
Ach, biedna statua wolności.
Yeah, it's got a welcoming committee.
Gonna have to be a touch-and-go landing, boys.
Why land at all? It's more fun to jump!
No, a jakże.
The package has been delivered, Director Fury.
Hm. No, Thing jest za ciężki.
Whoa! I'm stuck!
No i zaczynamy. No jak mówię, misja się różni. O, już tam było widać Deadpoola przez chwilkę. Możecie sobie cofnąć i, i spojrzeć.
Help! Help!
Dobra, to spróbujemy to jakoś koledze pomóc.
Hold on. I'll find something to pop you free.
Ale tylko nas dwóch w tej misji jest. Tak mało w sumie, nie? Zawsze były te minimum trzy postacie. Czasami to kurde nawet pięć było. Teraz we dwóch. No, zobaczymy zaraz wszystko. Mm, kurde, myślałem, że te zamki z piasku to akurat będą na jakąś kapsułę czy coś innego fajnego. No ale niestety nie. Ale taka misja z pewnością, która, mogąca się kojarzyć z grą Piraci, Lego Piraci z Karaibów, nie? To też tak wydaje mi się, że, że może się kojarzyć. E, dobra. No i... A chwilę, ja mogę tarczą kopać? Nie, nie mogę niestety. Bo kurczę, kojarzę, że się chyba dało w innej grze Lego. Dobra. E, I co, możemy w końcu coś zbudować? E, nie, jeszcze nie. To co tu jeszcze będzie do zniszczenia to? O, i teraz, dobra. Zobaczymy, czym wyciągniemy stworka. St- stwora, przepraszam. Do stworka to mu daleko. <laughs> No i dzień dobry panu.
Yeah, uh, just don't tell Johnny about this, huh?
Spoko, stary. <laughs> No to co, tutaj oczywiście on był nam potrzebny do rozwalenia ściany wielkiej. Więc proszę bardzo. I tutaj, jeżeli sobie cofniecie, to pod tym mostkiem był Deadpool skitrany. Ty, ej, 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 yo, yo, yo! Chwila. O, o, od razu lepiej, no. No widzisz, Thing, czasami siła to nie wszystko. Czasami potrzebna jest... Potrzebne jest vibranium. O właśnie, bo ja tak kiedyś mówiłem, yy, bo w sumie mi się tak teraz przypomniało w tym momencie, z czego są zrobione pazury Wolverina, bo wiem, że w którymś odcinku się nad tym zastanawiałem, a teraz jakoś tak od razu mi to wpadło do głowy. Um, jak pomyślałem o tarczy Kapitana Ameryki. Tarcza Kapitana Ameryki jest z vibranium, a pazury y, Logana są zrobione z adamantium. No. I adamantium jest z tego co kojarzę jeszcze silni-, e, jeszcze twardszym metalem niż vibranium właśnie.
Has someone been growing a garden?
A więc już taka ciekawosteczka.
Kurde, ale skubani strzelają. <laughs> Nie podoba mi się to. Jeszcze mnie elektryzują, kurde, dobra. Czy to załatwić zioma? Bo to już jest przegięcie, dobra. Jeszcze ty? No. Co to było? Aha. Dobra, wywalone w tą wieżyczkę. Chodźmy tutaj.
This might require some extra muscle power.
Wow. Sorry, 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 nie chciałem. No i pięknie, mamy to. I to będzie jakiś przełącznik, nie wiem, bo mnie Thing zasłania. Tak, to jest taki, taka dźwignia znana. Nikogo ona raczej nie zaskoczy. No i mamy mostek pod wodospadem. Oczywiście, że musiał być pod wodospadem. No nie. Tam kolega jeszcze da radę? Dało radę. I jeszcze nam się fajnie mnożnik zrobił, monet. No dobra, no to tym razem będzie trzeba przejść tutaj pod. A więc przeskakujemy. Jak mówię, nie jestem fanem tej misji, ale spoko, że jakby tutaj przynajmniej e, jest inna jakby, no okolica, no. Cały ten poziom jest nieco inny. Znaczy, no czysto teoretycznie każdy się różni, nie? Ale ten, ten poziom to tak wyróżnia się chyba najbardziej spośród wszystkich. Właśnie pod tym względem tego, co tutaj dostajemy. No i teraz tutaj na górę. Dobra, ładnie. I... No, i dostał. I teraz co? To też sobie trzeba rozwalić koniecznie. No i co? Aha, i Thing sobie może przejść tam na górę już. To wszystko przy okazji rozwalmy. To też jest dość krótka misja, jak sami zresztą widzicie. Już mamy ponad połowę paska monet. Więc idzie to dość, dosyć szybko.
There is a lot of junk up here. What gives?
O, a to miejsce to w ogóle mi się kojarzy z pierwszą częścią Uncharted, bo tam był taki U-bot w dżungli. A w sumie jest i statek, i, i dżungla. Wszystko się zgadza. <laughs> Dobra.
This place ain't normal.
W ogóle ciekawe było, nie? Kapitan Ameryka i Thing.
Those giant eggs?
Jeszcze tylko dinozaurów brakło. <laughs> O, ale wykrakałem. Ej, szczerze?
Someone brought the dinosaurs back?
Nie, nie pamiętałem o tym.
Best guess is they're from the Savage Lands. But why would they be Here?
No cóż, jesteśmy w uniwersum Marvela, więc dinozaury nie powinny być niczym dziwnym. A tak a propos, fajnie by też było nagrać grę Lego Jurassic World, nie? Bo to jest też jedna z moich totalnie ulubionych gier, gierek Lego. Może nawet moja ulubiona po Hobbicie i Władcy Pierścieni, jakby naprawdę jest świetna. I też by było fajnie ją nagrać kiedyś. Mam nadzieję, że się uda. Bo to też jest gra, która ma ciekawy, otwarty świat, nie? Więc tam, kto wie, może bym się nawet pokusił o to sto procent. Niewykluczone. Bo jak mówiłem, kiedyś na pewno jakąś grę Lego na kanale będę chciał e, zrobić. Dobra. I ej, yo. To dawaj, a to nie jest taka bardziej z kurde zjeżdżalnia? Nie. Tak, nie wiem, bardziej mi to na zjeżdżalnię pasowało. I już tam kolejny Velociraptor. Czy tam raptor, czy tam, nie wiem, nie, nie znam się na dinozaurach akurat. Wiem, że jest T-Rex. <laughs> I Triceratops. I to tyle, jeżeli chodzi o moją wiedzę. No. I pterodaktyl. No i teraz to już taki maks mojej wiedzy. O, patrzcie, kogo my tu mamy. Eee, nasz ukochany Stanley. Kurde, zaś ty. Haha, tego się nie spodziewałeś, dobra. Ty kurde, bo kolejna co strzela sobie. Nie fajnie. Dobra. No, bo Fink widzę, że sobie rady nie dajesz, to ci pomogę. Pyk, dobra. Okej. Teraz pomóżmy może koledze? Da, da radę czy nie da rady? Oj nie, chyba... Chyba nie pomogę Stanleyowi tym razem. No niestety, bo niestety, ale oj, jeszcze zginąłem. No dobra. No to przykro mi, ale... Nie tym razem, Lee. Stan. Lej. Rozwalimy tą ścianę Fingiem? Niestety nie. Dinozaury znowu? Bo tak ta muzyka weszła? Nie. Ty, patrzcie. King Kong. <laughs> Fing, masz w końcu przyjaciela na tej wyspie. Co to jest? Wow. O, okej. <laughs> Okay. Git.
Yeah, I ain't really built for swimming, Cap.
The water's too fast, even for me. Look for a way across.
A przy, przypadkiem? Kurde, co jest? Znaczy dobra, paska monet to i tak mi już pełnego nie odbiorą. Taki plus, dobra, idziemy. Co prawda trwa to długo. <laughs> Bo długo, no ale dobra, poradzimy sobie. No, jeszcze kawałeczek, o jakbym tutaj zginął, huhu, bym się obraził, nieźle. Dobra, już wolę sobie lepiej do końca dojść. I, i jesteśmy. Nie. Nie, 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 nie. Nie wyrobicie mnie. Siemanko. Pyk. Go, lecisz zatem, stary. No, wybacz mi bardzo. <laughs> Kurde. No, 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 kurde. Ja cię. O, dobra, w końcu. Ale fajnie, że w ogóle jak taka wielka postać zginie, to jeszcze widać te takie piny w jej ręcach, ro, re, rękach, że jest do czegoś przymocowana jednak. Spoko detal. Spoko detalik, dobra. Chwila, tu w ogóle to można spróbować sobie tak fajnie przeskoczyć. Chwila. Hello. Aha, to jest w ogóle coś jeden na cztery, dobra. Czyli z tego może być kapsuła. Może, ale nie musi, dobra. Jeszcze wbiję tutaj na górę może. No i niestety na górę się już chyba nie uda, dobra. No to mniejsza. To mogę zniszczyć? Mogę, ale to mi nic nie dało. Tutaj Jean Grey, ale to się nie... To nie mamy jej. Chwila, bo to już jest końcóweczka prawie. A, bo ja mogę to podnieść, dobra. Pyk. No i wbijamy. Ty, może stamtąd przeskoczymy jakoś, tak, kto wie? Ajajajajaj. Kurde, no. A. Chyba nie da rady. Chyba że ewentualnie. Tak zawsze można kombinować, nie? Że jeszcze tutaj. A. Gdzie tam? Dobra. Dobra, to lecimy do tej bazy wielkiej. Gdzie będziemy mieli dość niespodziewanego przeciwnika. Ale jakże pasującego do tej scenerii.
Ah, you arrived just in time to see me and my island Rise!
A szkoda, że Magneto nie dubbinguje Ian McKellen, który grał go w filmach.
Quite the showman. And he's got a flying island? Is this some sort of Hydra trick?
Like I know. Just hang on.
Hydry to raczej nie. No i w końcu mamy jakiegoś ziomka do pomocy. Cześć, Storm.
Captain America. Thing. Charles Xavier sends his regards.
Storm.
Hey, a weather goddess ain't such a bad trade-up, especially for Johnny.
<laughs>
Hey, come back, you fraidy cat!
Dobra.
Quick, we must find a way to follow Magneto.
No, lepsze to niż Johnny, nie? <laughs> No ja cię, sporo ich tutaj. Ale jak mamy X-Mena w teamie, to już sobie damy radę z mutantami. Może sobie nim zagrajmy w sumie. Dobra. Teraz tak, obstawiam, że skoro ją mamy, to pewnie jakiś przełącznik tutaj gdzieś będzie. Na razie nie, na razie e, na pewno tutaj stworem możemy sobie zadziałać. O. I rzeczywiście przełącznik będzie. Oj, chyba nie tego, co trzeba, rozwaliłem. Przepraszam bardzo. Kurde, ale nim się ciężko steruje. Ja cię kręcę. Dawać mi to tutaj Storm i budujemy. No i elegancko, teraz się spiorunujmy. I go. Dawać, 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 dobra. Au. Pyk, ej. No.
We need to find a way past those guns.
Nie! Kurde. Dobra. To najpierw tutaj kolegę. Jejku, ale to troszkę powoli leci, no ale dobra. Damy radę. Teraz tak, zanim wieżyczkę, to jeszcze Thinga. A, nie da rady, no to mówi się trudno, nie? Dobra. I tutaj część druga. A, dobra, wszystko naraz. Jeszcze raz. Piorunujmy się i pyk, dobra. Go.
I tu sobie wezmę Thinga, dlatego że będziemy mieli kolegę jego rozmiarów.
<clears throat> I see you've enjoyed playing with my pets. Let's see if you enjoy playing with this one.
Bring it!
Dawać go. Azor!
Why'd you come after me here? I just want to be left alone! Ah!
A niech mnie, co ty tu robisz, Azor? Dobra, teraz tak, szczerze, absolutnie nie pamiętam, jak się z nim walczy. Ło! Eee, tutaj? Kurde. To ja może po prostu powinienem z nim zacząć się bić, czy coś? Nie, dobra, ewidentnie nie. A, może trzeba to rozwalić wszystko po prostu. Bo widzę, że to nie znika, czyli coś będzie się dało zbudować. Tak. Go. Dobra, tymczasowa nieśmiertelność podczas budowania. Dynia! Ej! Jak oni to zrobili? Przecież jestem nieśmiertelny podczas budowania. Ej! Kurde, ale nie lubię tych przeciwników, naprawdę, jakby... No, nie lubię. Ale dobra, dynka do końca leci. Jest, elegancko, ładnie. Kurde, ja nienawidzę tych przeciwników. No. Już? Chyba już, dobra. O! Jeszcze tutaj, dobra. I co z tą dynią teraz? A, wrzucić go na, na nią. To co, jak z początku serii walka, nie? Będzie ładno. No. Się przypominają stare dobre czasy, nie? Hulk versus... Ee, Abominacja. Dwie piękne walki. I co teraz?
I suppose I must do everything myself.
His shield is too strong for my powers to counteract.
We gotta build something heavy enough to break through that shield of his.
No to nie wiem co. <laughs> Nie mam pomysłu. Walnąć tego nie mogę. O, mogę, dobra, teraz mogę z tego zbudować. Ty, a w ogóle Thingiem. Czy ja jestem w stanie? Nie, nie jestem w stanie się więc zmienić, dobra. E, budujemy, póki mogę. Póki nic we mnie nie strzela.
I go, dobra. Ładnie. No to jeszcze tak dwa razy i, i będzie koniec misji w zasadzie. A więc dawaj, mordo. No. Okej. Pewnie zaraz wybuchnie, coś tak czuję. O, nieładnie. I mnie nie dorwał. Dawaj. Stary. No ziomek, musisz chyba oberwać, nie? Dobra. Ładnie. Oj, biedny kap, dobra. No to dawaj, ostatni raz. No co cię stać jeszcze, dawaj. Pokazuj, ziomeczek, ziomeczek, szybko. No i... Hop. <laughs> I hop. Aha. I hop. I hop, dobra. To już wszystko? Jeszcze nie, kurde. To no, dość długo to trwa. O, dobra. No i elegancko. Eee. Budujemy zatem, czas to skończyć. Teraz tak, rzucimy Thingiem, ale dokończymy to jako Storm, dlatego że... No, to jest przecież jej Nemesis, tak? Ona jest X-Menem, on jest mutantem. Więc lecimy tylko szybko, zanim ten się obudzi.
What's that metal-bending god doing? Enhancing his powers or something?
Well then, let's depower him.
Mystique! Of course. That should hold her.
So, where'd Magneto go?
I see that a rise in elevation does not equate to a rise in one's I Q, Benjamin.
I poleciał. Wysoko. Dzień pełen uniesień, poziom kończony. Poziom dwunasty już. Mamy Mistake, bo została pokonana. Rhino, bo też został pokonany. No i bardzo fajnie. Zaraz dwa miliony. To już w kolejnym odcinku prawdopodobnie. Ja jestem ciekaw, czy się uda trzy jeszcze. Bo trochę mamy do końca. Może się udać, zobaczymy. Jeszcze jak chcę czerwonego kloca kupię. No, z monetami razy dwa. Dobra. Kapsuły chyba zero, nie? No właśnie. Złoty klocek. No to dwa. Dobra, lecimy dalej. No to pokazujcie. Już to już jest chyba wyżej niż Helicarrier. No i święta trójca, tak. Loki, Doom, Magneto.
We have arrived.
Hardly palatial, but it will do. Let's see to the final assembly, and to my final revenge.
Your revenge? You mean my rule?
<laughs> Yes, I misspoke.
Kurde, już liczyłem, że to stąd Deadpool wyskoczy, nie? To by tak pasowało. Dobra. Nie no, wychodzi Thor w końcu.
Hey, whoa.
Iron Man.
Remind me not to make the submarine toss a part of my Starkland theme park, okay?
Spidey. A gdzie Jean Grey?
And yet you're keeping the Iron Man musical.
O.
Magneto must pay.
Calm down, calm down. We don't want you hulking out on us.
I need to report back to the professor.
No jak ja uwielbiam to, te słowa calm down.
Nick Fury.
Można je wszędzie, w każdej sytuacji użyć.
Agent Nick Fury. Nicholas Fury.
Can I bill you for that S H I E L D submarine you turned into scrap?
Bill Magneto. Where is he, by the way? He's got some payback coming.
He, Doom, and Loki are on a heavily defended floating asteroid assembling what we think is a giant superweapon.
Don't these guys ever just go get a latte? Play some chess in the park. I built a new flying toy that's perfect for this. I call it the...
Let me guess. The Stark Jet?
How'd you know?
Stark Tower, Stark Industries, Starkland. Call it a hunch.
No. Bat jaskinia, bat komputer, bat portfel.
So, where is this jet of yours?
Parked all nice and safe in Central Park. I think.
Dobra, tu się misja kończy, a więc też tu się
Then let us make haste!
I'll be honest, my head's still kind of funny from our trip in the flying submarine.
żegnam.
Lady Liberty shook a few brain cells loose.
Tu też więc się z wami pożegnam, tylko tak sobie kamerę obrócę.
I hope your jet's as good as it sounds, Mister Stark. We need you to follow those villains into orbit.
Dobra, więc tu się pożegnamy. W kolejnym materiale będziemy kontynuować fabułę już w misji dość ciekawej. A więc to było na tyle, do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć!